A jeśli powiem ci, że nie musisz być wysoki, przystojny ani bogaty, żeby kobiety za tobą szalały, uwierzysz mi na słowo? Zaraz zdradzę ci pewną tajemnicę, która zmieni twoje postrzeganie atrakcyjności o 180 stopni. Od najmłodszych lat żyjesz w kłamstwie. Oceniasz się na podstawie wyglądu, sylwetki czy wzrostu. Dorastając modlisz się o każdy centymetr, aby przebić te magiczne 1,80 m, od których zaczyna się rzekomo prawdziwy mężczyzna. Czekasz niecierpliwie, aż pojawią się pierwsze zalążki zarostu na twojej twarzy. I oczywiście rozpoczynasz z kolegami trening na siłowni. Oj tak, kto z nas tego nie przechodził, panowie? Z początku myślisz, że twoja atrakcyjność zależy głównie od genetycznej loterii. Później wraz z wiekiem dochodzi jeszcze jeden wyznacznik. Pieniądze. Bogactwo. Dziewczyny przecież lubią dzianych gości. Zaczynasz wierzyć, że poza ładną buźką, wzrostem i sylwetką greckiego boga potrzebujesz jeszcze drogich gadżetów, markowych ciuchów i wszelkich luksusów, które będziesz mógł zapewnić swojej wybrance. Powiesz teraz, ale niby dlaczego to kłamstwo? Przecież w większości tak jest. Tak wygląda obecny świat. Nieprawda. To iluzja. Abyś to zrozumiał, musisz poznać pewien sekret. Ludzki mózg, nasza psychika, ewoluuje znacznie wolniej niż otaczający nas świat. Oznacza to, że nasze instynkty, preferencje i wzorce zachowań zostały w dużej mierze ukształtowane w warunkach epoki kamienia łupanego, czyli przez ponad 95% historii gatunku. To, co podoba nam się obecnie w płci przeciwnej, jest wynikiem ewolucji człowieka. I mimo, że wydaje nam się to dziś zagmatwane, kiedyś było w pełni logiczne. Najważniejszą wiadomością dla ciebie jest jednak fakt, że poczucie atrakcyjności nie jest takie samo dla kobiet i dla mężczyzn. Różnimy się pod tym względem i liczą się dla nas zupełnie inne czynniki. Zatem jak wygląda geneza atrakcyjności względem płci? Co tworzy ten trzon i nawet po tysiącach lat ewolucji człowieka nadal tak silnie wpływa na nasz gatunek? To prokreacja i przetrwanie. Celem nadrzędnym od zawsze było przedłużenie linii gatunku. Nie powinno być dla ciebie zaskoczeniem, że dla samca priorytetem, na który zwraca uwagę w pierwszej kolejności, od zawsze była fizyczność kobiet. To dlatego tak działa na nas ich ciało. Zarzuca nam się próżność i przedmiotowość. Słyszymy, że to płytkie, ale i tak oglądamy się za pięknymi dziewczynami. Instynkty, czysta natura. Jesteśmy w stanie to ukryć, ale nie powstrzymać. To silniejsze od nas i możemy się za to karcić i tłumaczyć, ale zdecydowanie lepiej jest po prostu zrozumieć ten mechanizm i przestać się tego wstydzić. Mężczyźni od zawsze oceniali kobiety przede wszystkim wzrokowo, bo to właśnie cechy fizyczne dawały nam najwięcej informacji, czy potencjalna partnerka urodzi nam zdrowe dziecko.
Ciało kobiety to biologiczny wskaźnik zdrowia, płodności i zdolności do wychowania potomstwa. Zwracaliśmy uwagę na biodra, bo to nimi kobieta rodzi. Patrzyliśmy na piersi, bo czymś tą latorośl musi nakarmić. Podobała nam się gładka cera, która świadczyła często o dobrym zdrowiu. Smukły brzuch był podstawą do stwierdzenia, że żaden inny samiec nie uprzedził nas wcześniej, a długie nogi były sygnałem, że kobieta dojrzewa. Można by tu wspomnieć jeszcze o symetrii i proporcjach, ale już chyba w pełni rozumiesz ten schemat. Oczywiście ich wnętrze, inteligencja i charakter to wszystko również jest dla nas istotne i ma ogromne znaczenie w dzisiejszych czasach, ale mówimy o priorytetach i bądźmy szczerzy, jeśli fizycznych atrybutów brak, nawet najmilsza i najmądrzejsza panna pod słońcem nie odpali w nas pożądania. Brzmi brutalnie, ale tak ukształtowała nas natura. Jak to ma się jednak u kobiet? Czy dla nich cechy fizyczne były równie ważne jak dla nas? Wbrew pozorom muskulatura i to, jak wielką pałkę byłeś w stanie zabrać na polowanie, nie było aż tak istotne, co sama skuteczność łowów. Priorytetem dla płci pięknej było od zawsze poczucie bezpieczeństwa i byt, które miałeś zapewnić jej i waszemu potomstwu. Wygląd zewnętrzny też miał znaczenie, ale bardziej w formie dobrej genetyki i przystosowania do panujących warunków. Bardziej chodziło tu o zdrowy wygląd i brak ułomności, niż o kwestię samej urody. Najistotniejsze były głównie cechy psychiczne, które wpływały na zaradność życiową, silne ramy i poczucie własnej wartości. Atrybuty takie jak pewność siebie, ambicja, poczucie celu, inteligencja, ale także spokój i opanowanie, zwłaszcza w sytuacjach stresowych. To wszystko od zawsze tworzyło niesamowitą męską esencję, obok której ciężko było przejść obojętnie. Zbiór tych atrybutów do dziś działa na kobiety jak narkotyk. Czują fizyczny pociąg do silnych mentalnie mężczyzn i nie wyobrażają sobie bliższego kontaktu z ciamajdami. Właśnie dlatego tak często trafiasz do szufladki przyjaciela, gdzie stajesz się najlepszą psiapsiłą i powiernikiem swojej koleżanki. Robisz sobie nadzieję, wyczekujesz jak mały piesek, a ona i tak ugania się za waszym kolegą, który mają gdzieś. Ten gość nie musi być dobrym człowiekiem. Nie musi też dobrze jej traktować. Często nie jest nawet zbyt bystry, przystojny czy zamożny, ale ma w sobie to coś, czyli twarde cechy męskie, wysoką wewnętrzną wartość i zaradność życiową. Jej podświadomość odbiera to niesamowicie atrakcyjnie, choć sama nie potrafi wyjaśnić, dlaczego tak jest. Wygląd, wzrost i cała reszta to miły dodatek, również ważny, ale nie priorytetowy.
Oczywiście kobiety lubią, kiedy facet jest wyższy, bo jest to wygodne i estetyczne. Można założyć długie szpile, nie ma wstydu przed koleżankami i wpisuje się to w obecne kanony. Mężczyźni również cenią sobie wnętrze u partnerek, co jest dziś w pełni zrozumiałe. Oczywiście, że obecne czasy i przyjęte standardy silnie oddziałują na postrzeganą przez nas atrakcyjność. Ale warto pamiętać, co tak naprawdę odpala w nas pierwotne instynkty i zakorzenione żądze, a tym są właśnie opisane wcześniej priorytety. A jak to jest z tym bogactwem? Dlaczego zamożnych gości zawsze otaczają piękne kobiety? Dlaczego zawsze świecą im się oczka, kiedy poznają faceta z milionami na koncie? Czy one naprawdę są tak próżne? Pewnie znaczna ich część ma w tym interes wygodnego życia, ale z punktu widzenia ewolucji ma to ogromne uzasadnienie. Kasa to nie tylko luksus, to również status, uznanie, wpływ i swego rodzaju cały pakiet atrybutów, które imponują płci przeciwnej. Od zawsze to lider i osoby z jego bliskiego otoczenia byli najbardziej pożądanymi obiektami w wiosce czy plemieniu. Pieniądze to władza i możliwości, a droga do ich osiągnięcia wymaga najczęściej silnego charakteru. Oczywiście inną kwestią będzie dojście do tego samodzielnie poprzez ambicje i cechy wspierające, a inną bananowe dziedziczenie, które często tworzy toksyczne i płytkie jednostki. Tutaj granica może być cienka, ale wszystko weryfikują odczucia kobiet, które szybko wyczują niespójność u chłopców, którzy udają fajnych za pieniądze ojca. Poznałeś sekret genezy atrakcyjności. Ale dlaczego to taka ważna informacja dla ciebie? Bo wmawiasz sobie tysiące kompleksów. Blokujesz się na każdym kroku i ograniczasz swój potencjał. W dużej mierze robisz to świadomie, ale w większości to twoja podświadomość sabotuje wszelkie kroki, bojąc się odrzucenia. Pomyśl, ile zmarnowałeś okazji na poznanie fajnej dziewczyny. Ile razy nie podszedłeś, nie napisałeś, nie odezwałeś się słowem, mimo że siedziała obok. Od razu miałeś wiele wymówek, że nie wypada, że wyjdzie niezręcznie, pewnie kogoś już ma. Życie to pasmo niekończących się decyzji, a każda z nich może wywołać efekt motyla i zmienić tak naprawdę całą twoją rzeczywistość. Gdybyś 10 lat temu miał większe jaja i rozpoczął rozmowę z tą uroczą dziewczyną, która stała obok w kolejce, dzisiaj być może mielibyście dwójkę dzieci, psa, dom z ogrodem i naprawdę szczęśliwe życie. Zamiast tego nadal jesteś samotny i tkwisz w destrukcyjnych przekonaniach, że jesteś zbyt niski, mało atrakcyjny i za biedny, a te złe kobiety przecież szukają tylko bogatych i przystojnych gości. Zmień to. Zmień swoje myślenie. Znasz teraz zasady gry i wiesz, co blokowało cię do tej pory. Wykorzystaj to i zacznij żyć na swoich warunkach. Nigdy nie będziesz idealny, ale prawda jest taka, że wcale nie musisz taki być.
Wmawia ci to zakłamany świat, bo ktoś na tym zarabia. To biznes, w którym płacisz za własne marzenia. Ale w rzeczywistości żadne markowe perfumy, ani nowy zegarek nie spowodują efektu jak z reklamy dezodorantu Axe. Czynnikiem, który naprawdę ma wpływ na twoją atrakcyjność i naturalnie działa jak magnes przyciągający uwagę kobiet, to właśnie twoje wnętrze, wypracowany charakter, męskie cechy i mentalny fundament. To twoje nastawienie i przekonania, sposób, w jaki patrzysz na siebie i świat. To aura, która bije z twojego wnętrza i mówi o tobie wszystko, zanim jeszcze zdążysz się odezwać. To wibracja pewności siebie, autentyczności i siły, która działa na kobiety podprogowo, ale niesamowicie intensywnie. Dobra wiadomość jest taka, że to nie magia, ani nic, czego nie mógłbyś osiągnąć. Wszystko można w sobie wypracować. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, koniecznie zobacz mój film o tym, jakich mężczyzn odrzucają kobiety i jak nie stać się jednym z nich. Powinien właśnie wyskoczyć ci na ekranie. A jeśli jesteś tu nowy, ja jestem Kuba, a to jest kanał Esencja Relacji. Na tym kanale poruszymy tematy o męskości, kobietach i związkach. Celem jest to, abyś otworzył oczy, obudził się ze snu i wziął życie we własne ręce. Dołącz do grupy świadomych mężczyzn i odkryj prawdziwą esencję relacji.